Hit this chicken, now she wanna marry me. Okay. But she gon' need some closure and some therapy. No way. Came back to the city with my bank account on F.
Cześć, witajcie na kanale GiT, z wami Doman.
I Burzyk, cześć.
Zapraszamy na test kolejnego dużego imprezowego głośnika LG XBOOM RN7. RN7 od LG to głośnik przewodowy, więc mamy tutaj klasyczną ósemeczkę w zestawie, ale oprócz tego jest też trochę papierologii, opasłe papiery, które odkładamy. Jest pilot, co bardzo cenię, bo możemy dzięki temu z odległości ten głośnik obsługiwać. I mamy też tutaj, to mnie naprawdę mega zaskoczyło, panie Danielu, bo mamy antenę i antenkę do gniazda FM i DAB+, więc naprawdę szerokie możliwości tego głośnika. No i oczywiście w zestawie mamy też sam głośnik XBOOM. LG XBOOM RN7 to typowa taka kolumna imprezowa, już to widać po wyglądzie, bo mamy sporo przetworników, gdzieś tam jakieś takie różne szalone załamania, ale jednocześnie jest to głośnik pokaźnych rozmiarów, średnio przenośny, no bo jest na przewodzie, więc nie będzie to głośnik gdzieś tam, który może grać poza zasilaniem sieciowym.
Przestawny, tak bym go nazwał.
Nie jest, a że jest po prostu przestawny tylko, tak, że można przestawisz i podłączysz, bo jest ciężko go nosić przez te rączki, jak weź nawet za rączkę złap jedną, ja za drugą i do góry go teraz.
No, przestawisz go i podłączysz. No tak.
O, i w dół. Jak to jedna osoba ma nosić, to powiem tak, 16 kg może to nie jest jakoś mega dużo, ale w tym chwycie nie jest to zbyt wygodne, żeby go przenosić, bo tyle dokładnie waży, a wymiary 33 cm na 34 cm, a zatem te wymiary są bardzo podobne, na 78,5 cm.
Ale w tym chwycie niewygodnie.
Wysoki jest.
Wysoki chłopak.
Wysoki chłopak, taki bardziej podparty boksa 300 niż pod seteczkę, 110, którą niedawno testowaliśmy.
Mhm.
Jeżeli chodzi o to, co tutaj znajdziemy, to znajdziemy dużo rzeczy, ale przede wszystkim muszę podkreślić, że przed nami jakiś idiota powciskał membrany. Mnie to strasznie denerwuje, panie Danielu.
Idiota albo dziecko idioty.
To dwóch idiotów.
<laughs> Może bez przesady, no dziecko, ale no tak, w sumie trudno dziecko winić. Idiota nie dopilnował dziecka, może tak.
No straszne to jest, bo wszystkie przetworniki, tweeterki i średniotonowe są powciskane do środka. Może by to jeszcze jakoś poprawiło jakość brzmienia, gdyby nie były powciskane. Ciężko mi teraz powiedzieć, czy...
Ale szanujmy sprzęty, no.
No niestety, ale powiem ci, że...
My możemy rozbić Enermaxa za własne pieniądze kupionego, a nie testówkę.
No dobra, ale słuchajcie, to też jednak trzeba LG za to zganić delikatnie też, bo to powinno być tutaj i tutaj.
Tak, że da się tam dostać. To ładnie wygląda, ale no jak samo widać, jak widać samo przez się, nie sprawdza się.
Nie chroni. Na przykład w Sony XB72, który stoi w tej chwili blisko nas, tam cała maskownica jest metalowa, wszystkie przetworniki są ukryte, musiałbyś jakimś, nie wiem, szpilką tam wciskać.
Palca nie włoży.
No a tutaj niestety, ale szybko, papierowe zwłaszcza, że są te wszystkie membrany, można je bardzo łatwo uszkodzić, a jeszcze to dobrze, że są tylko wciśnięte, bo można było mocniej wcisnąć, można było je przebić.
Można było je przebić. Mhm.
I już by było niedobrze. To, co się przede wszystkim rzuca, to to, że tutaj mamy trzy typy materiałów właśnie. Przede wszystkim chropowaty w górnych częściach, taki musk tutaj.
Najfajniejszy. Mhm.
Najfajniejszy zdecydowanie piano black na przetwornikach.
Już całe brudne.
Strasznie się kurzy, tak.
Ładnie wygląda, ale zakurzone, no.
Zaraz to wszystko będzie tutaj widać, a jak pójdziemy jeszcze niżej, to mamy metalową maskownicę, logo XBOOM, pod nią główny niskotonowy woofer i on już jest dobrze zabezpieczony, tutaj nie ma mowy, żeby się dostać, żeby coś uszkodzić, ale dookoła też piano black i też to piano black będzie się brudzić.
I wyloty powietrza dwa.
Tak, wyloty takie bass refleksy z przodu, dwa tutaj mamy, też podświetlenie jest pod tą maskownicą, podświetlenie tylko tak na jednym głośniku, ale wygląda nawet nieźle.
Dość delikatne. Bardzo ładnie się prezentuje, tak. Front tak.
Tak, zwłaszcza
Na bokach nie ma nic poza rączkami. Z tyłu mamy taką metalową jakby bardziej część, na której mamy...
nic, nic a nic.
Zaraz polecimy wszyscy do przodu, znaczy do tyłu.
Do tyłu.
<laughs> Wejście na mikrofon, wejście na gitarę i gniazdo optyczne. No i antenowe do podłączenia anteny, żeby powiększyć zasięg.
To super jest.
Na spodzie mamy nóżki.
Przejdźmy na górny panel. Tutaj mamy miejsce na smartfon, tablet. Mamy też wyświetlacz monochromatyczny, oplułem trochę ten górny panel, na którym w mocnym słońcu nic nie widać, ale normalnie tutaj wyświetlają się tryby, jakie są uruchomione. No wszystkie informacje najważniejsze na tym wyświetlaczu. Obok niego dwa USB, 5 V, USB, dzięki którym możemy sobie na przykład, nie wiem, tutaj swoją playlistę własną jakąś z USB wrzucić. Możemy też nagrywać utwory, które będą gdzieś miksowane dzięki aplikacji, dzięki temu RN7. Możliwości jest naprawdę sporo. Mamy możliwość podłączenia mikrofonu i gitary, co znaczy też, że jednocześnie musimy mieć stosowne tutaj zarządzanie do właśnie tych dwóch dodatków, ale mikrofonu ani gitary oczywiście w zestawie nie ma. Idąc dalej mamy equalizer, mamy też od razu przypisane też tutaj trzy tryby dźwiękowe, jakieś takie super efekty DJ-skie można by to nazwać. No i dwa wielkie pokrętła, to z prawej strony to regulacja głośności, regulacja mikrofonu gitary, przewijanie utworów, play pauza. Z drugiej strony z kolei mamy już też troszkę tutaj możliwości ekwalizacji, jakichś super blastów, basów uruchamiania i też zmiany tych trybów. No generalnie sporo jest funkcji pod tymi przyciskami. Jeszcze idąc z prawej strony możemy na przykład uruchomić, wyłączyć, zmienić tryb podświetlenia albo podłączyć poprzez przycisk Twin drugi taki sam głośnik, żebyśmy mieli je w stereo. Jeszcze z lewej strony włącznik i rejestracja, nagrywanie na USB tego, co byśmy gdzieś tutaj sobie chcieli zmiksować. Bardzo dużo dzieje się na tym górnym panelu, aczkolwiek więcej działo się w starszym LG, który testowaliśmy, bo tam jeszcze były panele do skreczowania. Tutaj mamy to w aplikacji. Podoba Ci się ogólnie ten głośnik?
Bardzo. Powiedziałem to na początku.
Dobrze, to chciałem, żeby jeszcze... Kogo? Jakiego pada? To? To jest podświetlenie.
Chyba stojak napada prędzej niż pada.
A faktycznie, patrz, ja tego w ogóle nie widziałem, teraz dopiero zobaczyłem.
A fakt, jak pad wygląda z tej strony, taki gamepad od PlayStation.
Bo to świeci na membranę chyba, nie?
Mhm, tak, dokładnie tak. Podczas omawiania wyglądu zewnętrznego zwróciliśmy uwagę na wiele elementów dodatkowych, na przykład na to, że mamy tutaj USB, mamy DAB+, mamy FM, nie mamy napędu CD, DVD. W tym poprzednim chyba był, jak pamiętam dobrze, się wysuwał się tym, który testowaliśmy.
Coś tam się wysuwało, tak.
Nie mamy też miejsca na kartę pamięci, mamy natomiast oczywiście Bluetooth. Możemy bezprzewodowo łączyć i na zasięg nie będziemy narzekać ani na jakość tego połączenia, ale też nie mamy informacji, jaki to jest Bluetooth. Natomiast ważna kwestia jest taka, że możemy podłączyć sobie tutaj na przykład 3 smartfony do tego głośnika jednocześnie i te smartfony, jak w aplikacji skonfigurujemy, to latarki mogą służyć jako dodatkowe podświetlenia, gdzie się rozmieścimy. Takie stroboskopy się wtedy robią z latarek. Taki dodatek, proszę ja Ciebie, do tego głośnika dochodzi. Oczywiście też warto dodać coś więcej na temat samych przetworników, które tutaj... A, no to jeszcze warto wiedzieć, że pobór prądu w trybie czuwania to jest zaledwie pół wata. Nie wiemy, jakie jest pasmo przenoszenia, bo tego pasma przenoszenia nam LG nie udostępnia niestety, więc nie zdradzimy. Natomiast no, trzeba powiedzieć, że nisko schodzi ten głośnik zdecydowanie. Podczas odsłuchu też będziecie mogli to usłyszeć. Jeżeli chodzi o przetworniki, no to mamy tutaj zestaw trójdrożny, pięciogłośnikowy. LG w specyfikacji podaje nam, co ciekawe, tylko wymiary tweeterów 2 razy 2 cale. Nie podaje nam wymiarów tych średniotonowych, ale to wyglądają na jakieś czterocalówki, może trzy calówki bardziej, trzy calówki dwie.
Nie, może 3, tak.
No stawiamy, że to są dwa trzycalowe. No i mamy jeszcze woofer, jeden ośmiocalowy, ten największy głośniczek, oczywiście też bas refleksy w dolnych partiach. Jeżeli chodzi o impedancję, tweetery 8 ohmów, midy 4 ohmy i woofer ma 6 ohmów. No i to wszystko jest w specyfikacji tak naprawdę, nic więcej.
A maksymalna głośność?
A maksymalna głośność jeszcze w okolicach 103 dB. Więc jest naprawdę głośny. Głośny jest ten głośnik i co najważniejsze, na maksa zyskuje, nie traci. To jest absurd wręcz.
To prawda, to jest
On najlepiej gra, jak jest głośno.
zaskakujące.
Na cichej głośności basów w domu zwłaszcza nie uświadczycie, natomiast jak gra na maksa, to wtedy wszystkie tony idealnie słychać. I nadal jest bardzo fajnie i głośno, i donośnie.
Słuchamy.
Aplikacja jeszcze. Burzyk bardzo nie lubi, gdy omawiam aplikację, więc postanowiłem go wymienić. A co ciekawego w apce do głośnika RN7? Tutaj przede wszystkim widzimy podgląd tego głośnika. Mamy też możliwość zmiany trybu od Bluetooth przez LG TV, USB optyczne, FM, DAB+. Bardzo, bardzo dużo tego jest. Regulacja głośności, equalizer, a tych trybów to ja aż po prostu nie ogarniam, po co aż tyle tego jest, no ale może ktoś w ramach equalizera będzie chciał wybrać taki, który będzie mu najbardziej pasował. W aplikacji mamy wszystkie tryby DJ-skie, nie mamy już teraz możliwości skorzystania z tych trybów na górnym panelu, tak jak było w tym głośniku LG, który testowaliśmy. No a tutaj jest tego naprawdę dużo, tylko że coś mam chyba wyciszony głośnik, więc go pogłoszę.
Trybów dużo. Jak ktoś ogarnia, to będzie mógł sobie tutaj naprawdę bardzo fajnie tym pozarządzać. Jest też kreator sampli, ale nie będziemy teraz też żadnych sampli tworzyć. Jeżeli mamy podpięty mikrofon, no to oczywiście też regulacja karaoke właśnie w tej aplikacji. Zarządzanie efektami świetlnymi, chociaż mamy no tak naprawdę skromnie tutaj, jeżeli chodzi o podświetlenie, no to jednak w aplikacji możemy troszkę tymi efektami tutaj pozarządzać. Multi Jukebox jeszcze jest taki dodatek tutaj w aplikacji. Tak, wychodzimy stąd, nie będziemy tym zarządzać. Auto Power Management i też mamy wbudowany player od razu. Tutaj możemy tworzyć playlisty, jakieś tam dokładniejsze ustawienia samej aplikacji. O, proszę bardzo, gesty. Jeżeli wstrząśniemy urządzeniem, to możemy tutaj gesty wywołać, jeden z gestów. No i mamy też możliwość wyłączenia głośnika w aplikacji, ale jeżeli chcemy go potem z powrotem włączyć, no to już trzeba będzie niestety zrobić to ręcznie przyciskiem na górnym panelu. Tak się właśnie prezentuje apka do tego głośnika. Apka LG XBOOM. W pierwszej chwili mogłoby się wydawać, że głośnik zniknął, ale nie zniknął, bo postanowiliśmy zrobić odsłuch z dalszej odległości. Gdzieś 4 metry od nas stoi w tej chwili ten głośnik. Nie dzieje się to przypadkowo, ponieważ pierwsze odsłuchy robiliśmy w zamkniętym pomieszczeniu, w naszym studio. Siedzieliśmy tak, nie wiem, metr, półtora metra od głośnika. No i trochę marudziliśmy na jakość brzmienia.
Szału nie robił.
Szału nie robił.
Był poprawny, co najwyżej.
Poprawny, nie najgorszy, ale no coś takiego w nim było, że nas nie porwało. Natomiast wynieśliśmy go na dwór, uruchomiliśmy na maksa. Jak uderzyło, co to gra?
To ja mówię, aż to gra.
JBL gdzieś przyjechał?
No.
Nawet lepiej grał, zaczął, tak nam się wydawało.
To tak się wydaje, no. Zaraz ocenimy raz jeszcze.
Więc postanowiliśmy, że będzie stał za kadrem, drugi będzie dużo głośniej, będzie czasem na maksa, czasem prawie na maksa.
I będzie głośniej.
Podniesione.
Dawaj mnie to pan.
Head is Underwater jako pierwszy utwór. Bass Blast się nazywa, przepraszam.
What can I do? What can I say? Please make it undone. What you did to me, I was so caught up when you happened to me. Make it undone, 'cause my heart is breaking. What can I do? What can I say? Please make it undone. What you did to me, what you did to me, what you did to me, what you did to me. I can't believe that anyone could make me feel this way. No, I can't believe I will let you get away with this again. So don't you worry like that. You're not excuse, so come back. Heads underwater. Now don't you hurt me like that. I'm ready for your
Teraz podbiłem basik. Zmieniamy klimat.
Hey, Bill, I'm in the mood for a switch up. I hit the function, hit the rose till I hiccup. I hit the stage and leave with money that's a stick up. She picture perfect, so I told him I'm a flick up. Bill, I'm in the mood for a change up. I leave the city and return with my change up. They got amnesia, don't remember how they played us. They wanna knock me down, but somehow I just stay up. Look. Straight from the mud like Ruby. Straight to the stage, they love me. I understand they hungry, but please don't hate, that's ugly. I've been sliding, shaking, moving. I've been popping in my city. Well, okay. Shawty say she love the way we do it, do it with me. I be too turned up to ever give a fuck.
Oj.
Yeah. I ain't come to argue, let a nigga fuck. Please, baby. They been talking pennies, I need bigger bucks. Fuck that. About to catch a flight, I need to switch it up. Okay. Got that black boy joy, might do my dance on him.
Teraz Red Revision.
All I ever wanted was you, but you left me alone inside these empty, broken walls. And I can't see it clearly, but it's obvious, I know that you left me alone inside this empty, broken hall. And now you'll be the reason why my soul is tainted. Somebody help me, 'cause I'm feeling trapped and I don't know what to do. There's no one to save me.
A może niech sobie jeszcze Fire in Our Love gdzieś tam leci. Odpalę, tak, przewinę.
Get set. Are you ready to go? It's fire in our love. Fire in our love.
Opinia, analiza, panie Danielu. Kończymy to słuchy, to tańczenie i zabawę.
Kurczę, no <clears throat> było bardzo przyjemnie. W zasadzie w każdym gatunku muzycznym było naprawdę przyjemnie, niezależnie od tego, czy było na średniej głośności, czy na w zasadzie maksymalnej. To ten głośnik jest po pierwsze dobrze zbalansowany, a po drugie jest naprawdę soczystym uderzeniem basu. I to mi bardzo przypadło do gustu.
Powiem Ci, że niesamowite jest to, jak dużo daje rozdzielenie tweeterów średniotonowych i wysokotonowych. Znaczy wysokotonowych, niskotonowego i średniotonowych.
No tak.
To jak jest to wszystko wydzielone, no to robi różnicę, bo dzięki temu nadaje się do każdego gatunku.
Ma swoje miejsce, tak jest.
W rocku, talerze, gitarka, wokal, to wszystko się gdzieś tam odróżniało. Tak samo jak słuchamy klubowych utworów z wokalem, muzyczka sobie gdzieś tam łupie, a wokal też jest oddzielnie. I to jest najważniejsze, on momentami grał na maksa. I nie widziałem, żebyś się krzywił, jak grał na maksa w ogóle, nie?
Nie, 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 nie. Naprawdę, a jest głośny i wcale nie jest aż tak daleko. Tym niemniej było to na tyle właśnie dobrze wszystko zaprojektowane, że żadne z pasm nie robiło się jakieś nieprzyjemne. Basy nie zaczęły pierdzieć, wysokie tony nie zaczęły trzeszczeć, no wokale zawsze są w porządku. No jestem naprawdę pod dużym wrażeniem. Masz jakąś bardzo dobrą ziemię, bo na podłodze panelowej to w ogóle basu nie było, a tutaj jak go postawiłeś na twardej ziemi, trawie, to nagle poszły te basy, kurczę.
Dobry grunt jest, dobry grunt. Dobry grunt jest. No to jest głośnik typowo imprezowy, typowy, żeby go na dużej przestrzeni słuchać, a nie w małych pomieszczeniach, żeby gdzieś na dworzu z nim nie ma żadnego standardu IP, no to wiadomo, na deszcz trzeba uważać.
Super fajnie. No to jest właśnie trochę jak...
Szkoda, że nie ma żadnej wbudowanej baterii, bo tam gdzie ten mózg wielki.
No właśnie, tam można było wielką baterię sadzić.
No, więc myślę, że tutaj jakaś taki upgrade z baterią by się, jeżeli on by miał baterię, nawet niech będzie troszkę droższy, no to naprawdę to jest, oj,
Ale jest dobrą konkurencją wtedy, tylko znaczy tak, na pewno ma słabsze podświetlenie niż JBL, no bo to jest to raczej dla niewielu osób najważniejsze. Dla większości ludzi, którzy wydają takie pieniądze na głośnik, no to najważniejsza jest jakość muzyki. Wyobraź sobie, co by było, gdybyśmy mieli dwa i połączyli je w stereo.
o kurczę, ale by to grało. To jest ten moment, kiedy strasznie żałuję, że nie mamy drugiego, bo jeżeli jeden sobie tak radzi, to dwa tutaj rozstawione, to po prostu no nic więcej nie potrzebujesz, żeby nawet jakąś osiemnastkę ogarnąć, jakąś imprezę w ogóle rodzinną czy cokolwiek, z potańcóweczką jeszcze gdzieś tam ewentualnie.
To byłoby bardzo ciekawe. Co by się działo na dwóch? No jej! Absolutnie.
Pod względami muzycznymi jest to absolutnie świetny głośnik. Nie ma się do czego przyczepić, ale z zastrzeżeniem, że musi grać albo w dużych pomieszczeniach, albo na otwartej przestrzeni.
Naprawdę. Tak.
W małych pokojach, na panelach traci.
Nie za bardzo.
Traci naprawdę na swoich możliwościach i wtedy no nie docenicie go. A to jest też zaleta głośników, że one sobie na otwartej przestrzeni radzą tak dobrze na maksymalnej głośności. Nawet JBL sobie tak dobrze nie radzi na maksymalnej głośności.
No może tak było faktycznie, a za to JBL radził sobie znacznie lepiej na niskich głośnościach i w pomieszczeniach. Tutaj jednak, tak, ten jednak już tylko na dwór się w zasadzie nadaje, bo no albo do dużych miejsc, bo nie jak sobie włączyliśmy w studio, tam wszystko było ciasno, blisko, no to w ogóle nawet ten bas nie mógł się rozejść.
Tak, jest bardziej uniwersalny. Nie zrobił na nas po prostu dobrego wrażenia.
Już mieliśmy na początku złe wrażenie, mówię, o, będzie kiepsko.
Tak.
A tutaj komar cię je.
Gdzie?
Na samym czole. O.
To dziadu jeden, Kalwarii. On ma najmniej krwi.
Wyssał ci mózg. <laughs>
Nie podoba mi się ten głośnik. Tylko manta.
Cena, a cena?
1600 zł.
No nie jest to mało jak na głośnik przewodowy.
Właśnie, to o to chodzi, że nadal uważam, że nie jest to mało, ale jego możliwości multimedialne i jego możliwości w ogóle takie DJ-skie, jego...
No to też prawda.
No multum jest tego.
Pierdółki są, no ale są, no.
Ale słuchaj, no ale radio, słuchaj, są dwie rzeczy, które u mnie mają olbrzymi szacun.
No ale radio duby, dokładnie, to tak.
Optyk, możemy sobie podłączyć do telewizora, do konsoli, po optyku. I właśnie te DAB-y i FM-y, no to jest kurczę coś też niespotykanego, że jeszcze przy okazji to może być radio, też z anteną, która jest w zestawie i dzięki temu możemy słuchać spokojnie właśnie DAB-a i FM.
To ja powiem Ci, że do telewizora to ja nie widzę tu zastosowania, bo nie ma nawet stereo, bo ten głośnik jest jeden.
Nie no, no daje jako... No tak, jakbyś miał dwa, no to wtedy inna zabawa w ogóle, nie?
A dwóch już nie połączysz dwoma optykami.
No nie, no nie, no nie, ale słuchajcie, też tutaj w tej aplikacji widać, jak dużo jest takich możliwości jakichś do śpiewu, do robienia imprezowego głośnika z tego, ale szkoda, że nie ma mikrofonu. No w tej cenie to jest to, na co narzekamy w JBL-ach, że nie można nawet jednego przewodowego chociażby mikrofonu wrzucić, nawet niech to będzie średni mikrofon, ale już jest inna w ogóle, inny odbiór, pobawić można się, pośpiewać, bo podejrzewam, że to byłoby naprawdę bardzo fajne połączenie.
Tak, ale żeby był. Pobawić się można.
Z wyglądu też jest ładny. Nie ma czegoś takiego obciachowego, festyniarskiego.
Bardzo ładny, bardzo ładny. Powiem Ci, że już mi się znudziły wyglądy JBL-i, chociaż Party Box 110 jest ładniejszy od setki, to uważam, że to jest ładniejsze od Party Boxa nawet 110, pod warunkiem, że jest widno, no bo po ciemku to go prawie nie widać, a Party Box zawsze będzie się wyróżniał.
Tak, no tutaj to podświetlenie.
On jest taki ciekawszy, no taki jest, trochę mnie śmieszy, ale jest taki, coś ma w sobie.
No, ta mina trochę taka.
Party Box jest bardzo elegancki, taki stonowany, a ten jest taki trochę wystrzałowy, a nie tandetny.
Słuchajcie, naprawdę ten głośnik nam się bardzo, bardzo spodobał. Myślę, że LG XBOOM RN7 to jest pozycja, o której warto pomyśleć, jak szukacie przewodowego, imprezowego głośnika. Nie zawiedziecie się pod względem wyglądu, maksymalnej głośności, ogólnego brzmienia i masy możliwości dookoła, które tutaj są. I nie wiem, co tam Adson robi, ale chyba potwierdził. LG XBOOM RN7 na kanale GiT. Kawał porządnego głośnika. Z wami Doman.
I burzyk.
Cześć! I na dworzu nawet na minimalnej głośności nie gra tak wcale źle też, nie?
No nie, nie.
Jest git. Ale on jest stworzony do maksa, do napierdzielania.